Gdybyś nie był robotem, na pewno byłbyś jadowity. Ci włamywacze już prawie weszli do środka! Powstrzymam ich!
Włamujesz się czy nie?
Skoro to takie proste.
Odsuń się i patrz, jak działa profesjonalista. Chwilę.
Tak, chyba już mam.
Spider-Man oberwie!
Mną się nie przejmujcie! Chciałem tylko wejść wam w paradę!
W powietrzu! Zdjąć go!
Niech was to nie zwiedzie. Nowy Jork to świetne miasto, gdy się go nie okrada.
Jak na opuszczoną odlewnię, to sporo się tu dzieje.
Dlaczego to tyle trwa?
Dodatkowe zabezpieczenia. Tombstone bywa wyzwaniem.
Racja. Bądź gotów.
Poluj, by żyć.
Żyj, by polować.
Muszę oczyścić dachy i dostać się do środka. Roi się tu od łowców. Jeśli to dla mnie, to miło.
Hej, wreszcie skończyliśmy z tatą. Nadal nie wiem, gdzie jest doktor Connors. Dawno nie widziałem taty tak zmartwionego.
Znajdziemy Connorsa. Możesz zadzwonić do M J i powiedzieć jej, żeby poszła do jego domu?
Ta, dobry pomysł.
Spotkamy się w fundacji, gdy wszystko tu ogarnę.
Gdzie jesteś? Pomóc ci?
W Williamsburgu, w starej odlewni. Wygląda na to, że przetrzymują tu Tombstone'a.
To brzmi jak robota dla Spider-Bracholi.
Zdecydowanie nie będziemy się tak nazywać.
A jak nazywasz siebie i tamtego?
Nie wiem. Spidermani, Spidermanowie.
To mylące.
Muszę kończyć. Tu jest od groma łowców.
Czyli pomoc się przyda.
Nie, nie przychodź tu. Oni są niebezpieczni, nie możemy ryzykować. Na razie.
Kravena.
Zachowaj czujność. Nikt nie może się wedrzeć.
Muszę oczyścić drogę, pozbyć się łowców, zanim wejdę do środka. Prześpij się z tym.
Jest zbyt cicho. Niech ktoś sprawdzi patrol.
Dobra.
Patrol, jak sytuacja?
Przerwa.
Niech ktoś sprawdzi, co się dzieje.
Dobra, ruszam. Ktoś zniknął. Przeszukać teren. Znaleźć intruzów.
Trzymaj się mnie! Spider-Man tu jest!
Każdego da się usłyszeć.
Podejdź! Zapolujmy razem!
Dobranocka. Ten komin wygląda jak wejście.
Skończyłem rozmawiać z M J. Mówiła, że pojedzie do Connorsa.
To świetnie.
Ta, tylko się upewniam. Jesteś w odlewni, tak?
Tak. Co ty robisz?
Ćwiczę.
Wracaj do treningu. Muszę znaleźć Tombstone'a, zanim skończę jak skorpion.
Straciliśmy łączność na zewnątrz. Wzmocnijcie ochronę przy Tombstone'ie.
Wezwę posiłki.
Posiłki. Lepiej załatwię to po cichu.
Na ostatni... Sprawdzę, co to.
Słodkich snów.
To pewnie szczury.
To na razie.
Patrol wewnętrzny, meldunek. Cisza? Idź, możemy nie być sami.
Czekajcie, ruszam tam. Wszystko w porządku?
Spokojnie.
Nasz! Leży! Dajcie wsparcie!
Spieszmy się. Polujmy w grupie.
To już chyba wszyscy. Wy zawsze chcecie utrudniać.
Harry? Co ty tutaj robisz?
Pomagam ci, Spidermanie. Nie ma za co.
Chciałem to załatwić po cichu.
Że niby to moja wina?
Ty lewą, a ja prawą.
Do dzieła! Wiem, że nie chciałeś pomocy, ale... No weź, sam zobacz!
Szczerze? Liczyłem, że zaczniesz od czegoś łatwiejszego!
Jak mam się nauczyć, jeżeli nie w terenie, co? I leżę! Nigdy nie byłem taki silny!
Nie daj mu się zwieść! Wciąż możesz oberwać!
Blokuj bronią!
Czy ty zawsze się tak czujesz?
Tu nie chodzi tylko o bijatyki. Musiałem dokonywać trudnych wyborów.
Tak to już jest! Załatwię cię!
Czy to miotacz ognia? Niestety tak! Tego sieć nie załatwi. Będziemy musieli znaleźć jakiś inny sposób. Uważaj! Są też na platformach. Trzymaj się z dala od linii ognia i zdejmuj łowców!
Kostium jest kuloodporny?
To kiepski moment, żeby się przekonać.
To jaki jest plan?
Pracuję nad nim! Dawaj na ten balkon z tyłu! Harry, wpadłem na pomysł, jak to unieszkodliwić! No to słucham! Na górze, zbiornik! Mam pomysł! Patrzę na zbiornik! Te płomienie robią sieczkę z moich sieci! Nie dam rady zakleić tego miotacza! Odciągnę uwagę, działaj! Już!
Fajnie było. To teraz uratujmy Superzłola!
Byłego superzłoczyńcę.
Mimo wszystko kilka razy próbował cię zabić.
Próbuję się zmienić. Chcę mu pomóc.
Ty to naprawdę wierzysz w każdego człowieka.
Dobra, to teraz...
Dawaj! Trzeba uderzyć, nim oni to zrobią!
I znowu się zacina.
Jest jeszcze jeden? Brać go!
Kocham twój entuzjazm, ale wolę ruszać głową niż się przemęczać.
Dajemy radę!
Dopóki nie nawalimy.
Rozumiem! Nie zawiodę cię!
Ten ogień ci nie przeszkadza?
W sumie jest okej! Nawet się nie spociłem! Nadchodzę! Trochę się pokomplikowało.
Nic nowego!
Chodź, mały! Mam coś dla ciebie! Robi się trochę gorąco!
Powalić go!
Jest ich za dużo!
O, trzymaj się!
Nawet nie wiem, jak to robię!
Ten kostium rządzi!
Chyba zaczynam to łapać! Niezły z ciebie belfer!
Może jednak odzyskam robotę!
Ja nie buduję.
Do dzieła! Uważaj! Utknąłem! Harry! W porządku?
A moja głowa!
Musimy spadać! Szybko! Może jak się nie ruszymy, to nas nie zobaczy. Marzenia ściętej głowy. Są tu!
Co się stało z twoim kostiumem?
Nie wiem! Ten alarm namieszał mi w głowie!
Dobrze, że ci przeszło!
Strzały, maczety, rakiety! A teraz robotami!
Nie zapominaj o robopsach!
To jeszcze spróbuję nas zabić! Załatwmy to!
Au, moja ręka!
Nadciągam!
Widzę cel!
Idą kolejni z rakietami!
Nie panikuj! Załatwiaj ich po kolei!
Dobra, jednego po drugim.
Robi się trochę ostro! No gdzie on jest?
Wypuśćcie mnie!
Chyba jesteśmy w Zróbmy to!
Patrz na to!
Zaczynam się czuć trochę niepewnie. Damy radę?
Oczywiście. Jak to Spider kumple.
Dobra.
Jest i on. Co robimy?
Trzeba go uwolnić.
Nie. Odwrócę ich uwagę. Ty spróbuj go wydostać.
Dobra.
Tak szybko dorastają.
Wyciągnę cię stąd, dobra?
Nie dasz rady. Wszystko jest uzbrojone.
Załatwię to.
Co ci powiedziałem?
Sorry, ale to mój pierwszy dzień.
Przydałaby się pomoc!
Zaraz wracam.
Czy oni urośli?
Już po tobie!
Trochę więcej oliwy do ognia?
Żartujesz sobie w takim momencie?
Częściej pracy!
Zabaw! Pająk przybył na pomoc.
Ej, trochę wdzięczności!
Ha, najpierw spróbujmy przeżyć.
Skąd oni się właściwie biorą?
Może z jakiejś agencji pracy? O, musimy wyłączyć ten piec! Tam! Jeśli przeciążymy maszynę za pomocą chłodziwa, powinna się wyłączyć!
Widzieliście to?
Miazga! Odczepili się? W samą porę, żeby wyłączyć piec. Dobra, to powinno...
Chcecie tu wszystkich pozabijać?
Nie taki był plan, sorry!
Nie odpuszczają.
Cóż, to tak jak my. Robi się gorąco!
Nie zauważyłem. Kostium jest chyba ognioodporny.
Tarcza! Nie mamy na to czasu! Co mam robić? Tłuc ich szybciej!
Tyle potrafi.
Musimy wydostać Tombstone'a! Uszkodźmy klatkę! Sam! Wyciągnij te potwory!
Mów co chcesz, ale to chyba najlepszy dzień mojego życia.
Częściej wychodź z domu! Jeszcze tylko dwie! Z czego to jest zrobione?
Nie wiem, ale cały budynek się wali.
Próbuj dalej!
To na nich!
Wytrzymaj! Pozbądźmy się tych potwór!
Ognia!
Działamy?
To miejsce zaraz szlag trafi!
Nie przebiję klatki! Może przejdziemy piecem?
Nie, jest za gorąco!
Masz lepszy pomysł? Twardy orzech, co?
Co ty robisz? Dawaj, Harry!
I co teraz?
Ruchy! Tędy!
Uciekaj! Chodźmy!
Za nim! Ta praca zawsze jest taka stresująca?
Dla relaksu serdecznie polecam jogę.
Życie wam niemiłe? Ruchy!
Nie, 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 nie! Zniknął! Bez paniki! Szybko! Tędy! Harry! Harry! Muszę biec.
Czekajcie.
Zerkniesz, czy nie idą?
Dobra.
Jedyny minus wyjścia na prostą to... To znaczna utrata kondycji, co nie?
Jakoś zdążyliśmy. Nie wszyscy mieli tyle szczęścia.
Nie daliby rady mnie załatwić. Poza tym czekali, aż ich szef zrobi to osobiście.
Masz gdzie się ukryć?
Tak. Jak jeszcze raz się zjawią, będę gotowy. Przekaż kumplowi podziękowania za pomoc. Do zobaczenia, pająku.
Rozdzielili się. My też powinniśmy.
Tak. Hej, dobra robota.
Serio? Myślałem, że tylko wszystko partole.
No tak, ale lepiej się nie dało. Co ty? Czekaj!
Ech, sorry. Nie do końca ogarniam, jak to działa. Fajny wzór. Jaki wzór? To ty nie... Huh? <laughs> Na to wygląda. Ale czad. Naprawdę jesteśmy spider-ziomami. <laughs> Chyba wrócę do laboratorium. Może doktor Connors się pojawił. Słusznie. Odezwę się później. Niesamowite.
Oj, mamo, oby tylko nie chodziło znowu o jakiegoś robala. Najpierw zadzwonię do Pita.
Hej, Miles!
Hej, stary, co z tobą? Nie potrzebujesz pomocy?
Właściwie to nie! Udało nam się uratować Tombstone'a, zanim Kraven zdołał go dorwać.
Nam?
O, tak w dużym skrócie, mój kumpel Harry ma jakiś super kostium. Skopał w nim wiele tyłków. Na pewno pomoże nam z tymi łowcami, sam zobaczysz.
Czekaj, czyli jest jednym z nas?
Tak jakby wszystko dzieje się szybko, ale oddzwonię. Muszę kończyć.
Cały Pete. Ciągle to samo. No dobra, to lepiej sprawdzę, co u mamy.